Joanna Sobocińska-Korczak, witam się w kolejnym odcinku LifeStyle Poznań, programu, w którym odwiedzamy wszystkie miejsca, w których dzieje się coś interesującego. Jesteśmy w kinach, teatrach, muzeach, na konferencjach, na stadionach i wszędzie tam, w których dzieje się coś godnego uwagi. A w dzisiejszym odcinku zabierzemy Państwa w trzy wyjątkowe miejsca. Na konferencję Być Kobietą on Tour, na festiwal Zanim Opadną Liście oraz na czterdziestą jubileuszową edycję festiwalu Ale Kino. Zapraszamy do oglądania. Kolejna edycja Być Kobietą on Tour, czy to dla Pani również wyjątkowe wydarzenie odbywające się w Starym Browarze?
Tak, każda edycja Być Kobietą on Tour to jest dla nas bardzo ważne wydarzenie, bo to nie jest każda kolejna konferencja, tylko to jest wyjątkowa konferencja, merytoryczna, ciekawa, no i goszcząca nasze klientki, o które też dbamy i też zależy nam na, na ich obecności.
Co według Pani mogą wyciągnąć dla siebie z tych konferencji kobiety?
To jest właśnie to, o co Pani pyta, to jest klucz tych konferencji, że one są dedykowane kobietom i to nie chodzi o to, że siedzimy sobie w kółku wzajemnej adoracji, tylko mówimy o problemach, e, mówimy, jak wychodzić z tych problemów, jak sobie pomagać, jak sobie z nimi radzić, a przy tym jeszcze możemy posłuchać specjalistów, którzy powiedzą, jak zrobić to dobrze.
A czy filozofia e, właśnie tych spotkań Być Kobietą on Tour jest bliska filozofii Starego Browaru?
Zdecydowanie tak, bo mówimy tutaj o wspieraniu, o słuchaniu, o zrozumieniu, a to jest też wpisane w D N A Starego Browaru, że my nie chcemy być każdym kolejnym centrum handlowym, my się wsłuchujemy w potrzeby naszych klientów i chcemy być dla nich i ich rozumieć, więc jak najbardziej.
Zatem życzę jak najlepszego odbioru dalszej konferencji. Spotykamy się tutaj w związku z Być Kobietą on Tour. Dlaczego kobiety potrzebują tego typu inicjatyw?
Potrzebują spotykać się z mądrymi ludźmi, potrzebują czerpać inspiracje, potrzebują się zobaczyć, bo najfajniejsze jest spotkanie człowieka z człowiekiem, szczególnie po okresie pandemii. Potrzebują się nakręcić na działanie. Nie ma takich kręgów kobiecych, bardzo jest ich mało. Nie ma zlotu czarownic, więc to są zloty czarownic, które pragną tego, żeby kobiety były lepsze, mądrzejsze, silniejsze i więcej działały.
Czego można życzyć współczesnym Polkom?
Żeby były mądre i głosowały na tych, którzy dobrze życzą, życzą kobietom. Wybierzmy świadomie, postawmy znaczek, krzyżyk, co wy tam stawiacie, przy tych osobach, niezależnie od tego, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, która ta osoba działa na korzyść Polek. Nie bierzmy pierwszego znanego nazwiska, tylko zróbmy to z rozumem, bo te pierwsze nazwiska mają nas centralnie w dupie.
A czego możemy życzyć pani?
Żeby mnie rączka nie bolała. Nie, żartuję. Ja chciałabym mieć jak najwięcej wspaniałych rozmówców, takich jak Aleksander Kwaśniewski dzisiaj, bo dzisiaj naszym gościem był prezydent Aleksander Kwaśniewski i wspaniałych kobiet, z którymi mogę rozmawiać. Jeżdżę, tropię, szukam, pokazuję takie kobiety, które dla mnie samej są inspiracją i chciałabym, żeby ich były miliony.
Tego serdecznie z całego serca życzymy. Panie prezydencie, spotykamy się w Poznaniu, miejscu chyba dla pana szczególnym, bo z tego co zdążyłam się dowiedzieć, jest pan kibicem Lecha Poznań.
Tak, to u nas rodzinne, bo tata był kibicem Lecha Poznań. On tu studiował na Uniwersytecie Adama Mickiewicza medycynę na początku, no, po wojnie. Więc jestem kibicem. Dzisiaj jest mecz z Legią Warszawa, no ale ja wypełniam tutaj obowiązki i cieszę się, że jestem.
I spotykamy się tutaj w związku z niezwykłą inicjatywą Być Kobietą on Tour. Jak pan określiłby współczesną Polkę?
Wykształcona, energiczna, yy, odpowiedzialna, odważna yy, i nie tracąca tych cech, które zazwyczaj nazywamy kobiecymi, czyli odpowiedzialna za dom, budująca więzi rodzinne, opiekująca się dziećmi. Oczywiście mówimy kobieta, ale kobiety są różne, natomiast te, które tutaj spotkałem, to wydaje mi się właśnie łączą tą swoją profesjonalną kompetencję z taką mocną rolą społeczną i taką wrażliwością rodzinną.
A jaka przyszłość czeka na Polki, jakie wyzwania, a jakie może dobre rzeczy na nie czekają?
No, i na Polki, na Polaków żyjemy w jednym społeczeństwie. Mamy trudny czas, bo mamy wojnę, która będzie trwała długo i ze wszystkimi złymi konsekwencjami. Inflacja i sytuacja gospodarcza jest trudna i będzie gorsza. No ale szanse są także. Polki dzisiaj mogą zdobyć bardzo dobre doświadczenie, wykształcenie. Moim zdaniem zmienia się wyraźnie klimat, gdy chodzi o Polki obejmujące wysokie stanowiska, czy to w gospodarce, czy w firmach, czy, czy także w polityce. Sądzę, że kolejny Sejm w Polsce, a także samorządy będą miały dużo więcej pań, aniżeli do tej pory. Czas kobiet idzie i to myślę idzie szybciej niż ktokolwiek może sobie wyobrazić.
I tego sobie wszyscy życzymy. Dziękuję bardzo.
Być Kobietą on Tour to projekt, który powstał z przyjaźni. I czy ta przyjaźń nadal wam jest obecna i y, udziela się uczestniczkom?
Ja myślę, że ona jest podstawową wartością tego całego projektu. Ten projekt opiera się na dobrych relacjach, na ważnych relacjach, na prawdziwych relacjach przede wszystkim. Kobiety, które dołączają do tego projektu, ale też widzimy, że i mężczyźni budują razem z nami ten projekt, czują odpowiedzialność za ten projekt, czują się też częścią tego projektu, więc przynoszą też swoje pomysły, swoje, swoich znajomych, polecają, kogo warto posłuchać, kto wniesie kolejną dobrą energię, więc on się rozszerza, udziela i on po prostu cały czas żyje, cały czas się rozwija.
Powiedzmy może tym kobietom, które jeszcze nie wiedzą, choć to mało prawdopodobne, czym jest Być Kobietą on Tour.
Być Kobietą on Tour to projekt stworzony przez kobiety, dla kobiet, o kobietach, z kobietami. E, najkrócej mówiąc, to jest taki żywy magazyn lifestyle'owy, który pokazuje różne zagadnienia, porusza też trudne emocje, trudne tematy, nie boimy się trudnych pytań, więc y, to jest projekt, gdzie można poczuć dobrą energię, taką siostrzaną y, brać, siostrzaną brać, siostrzaną braterską wieść. Jestem już zmęczona, bo to od rana na scenie, ale, ale to jest projekt, który pobudza, który pokazuje, że można małymi krokami coś zmienić, który jest ważny, który jest piękny i widzieliśmy dzisiaj, ile tu łez było, ile wzruszeń, więc to jest, to jest takie wzruszające, że trzysta siedemdziesiąt kobiet pojawia się dwa razy do roku w Starym Browarze w Poznaniu z całej Polski, bo już są kobiety z całej Polski.
A czego życzyć pani i temu projektowi na przyszłość?
Siły, siły, siły i kolejnych wspaniałych prelegentów i żeby ta motywacja mnie nie opuszczała i ta chęć dalszego rozwoju tego projektu, ale mam z kim go rozwijać, więc on będzie żył.
Tego serdecznie życzymy z całego serca. Dziękuję bardzo. Napełnieni pozytywną kobiecą energią Być Kobietą on Tour zabieramy Was na festiwal Zanim Opadną Liście w domu tramwajarza. Chodźcie z nami.
Spotykamy się w związku z trwającym festiwalem Zanim Opadną Liście. Niezwykłe wydarzenie na styku współczesnej i nieco przemijającej już kultury, spotkanie starej i nowej generacji i także możliwość spotkania niezwykłych, starych, już niespotykanych instrumentów. Co się tutaj dzieje w domu tramwajarza przez te najbliższe kilka dni?
Tak, dzieje się bardzo wyjątkowa sytuacja, ponieważ nie wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że żyją jeszcze na wsi w Polsce przedstawiciele pokolenia, właściwie plemienia odchodzącego, ludzi, którzy wyrośli w zupełnie innym świecie, urodzili się w niezelektryfikowanej wsi, wychowali się w, w, w dźwiękach naturalnych, w audiosferze, której teraz nie znamy. I oni, muzykanci od urodzenia, nauczyli się grać na instrumentach w sposób bardzo naturalny, mając jakichś mistrzów z poprzednich pokoleń. I oni zanikają. To jest pokolenie, które niknie, ginie powolutku. Mamy już kilku przedstawicieli tego, tych muzykantów w Polsce, a jest młode pokolenie bardzo prężne, nerwowe, poszukujące, głodne nowości i, i muzycznych. I tu się okazuje, że, że to jest dla nich awangardowa muzyka, że to już nie jest dla nich jakiś folklor, czy jakaś tradycja, czy, czy jakaś ludowizna. Zupełnie nie. Zresztą te pojęcia y, odbiegają tak naprawdę od rdzenia, którym się zajmujemy. Oni chcą poznać muzykę swoich korzeni. I my doprowadzamy do tego styku. W momencie, kiedy już może on powolutku za, za rok nie nastąpić, za dwa, to się, to, to się kończy. To, to jest pokolenie mistrzów i pokolenie młodych, poszukujących muzykantów. Chcemy to ze sobą połączyć.
Osią całego festiwalu są warsztaty mistrzowskie, możliwość spotkania się właśnie z tymi mistrzami i koncerty, na których również będzie można zobaczyć i usłyszeć te niezwykłe instrumenty w akcji. Dlaczego to jest tak ważne, abyśmy o tej historii nie zapominali? Czy ona ma duże znaczenie dla współczesnej muzyki?
Yy, tak, to jest w ogóle to zawsze ta muzyka tradycyjna, wiejska, wszyscy prędzej czy później w swoim rodowodzie, w rodowodzie mamy wieś. On, To była muzyka, która stanowiła kanwę, na której się porozumiewaliśmy. To, to był kod komunikacyjny. Bez tego się nie dało żyć. Jeżeli dziewczyna nie umiała tańczyć, to nie wyszła za mąż. Jeżeli y, y, chłopak nie umiał odpowiedzieć dosyć szybko ripostą w tańcu, bo były przyśpiewki, y, nie umiał się obronić przed y, rywalami, y, to po prostu też nie znalazł dziewczyny. Y, y, w, y, muzyka i jej treści, które ze sobą niosła, była katalizatorem napięć na wsi i dlatego była taka bardzo ważna. Teraz zastąpiły to media i przestało to być ważne. Natomiast dla naszych umysłów i dla naszej psychiki wciąż jest ważne i o tym uczą terapeuci, <laughs> a my, a my po prostu możemy to robić w sposób instynktowny i w ten sposób czuć się świetnie, mając stary, ale już dla nas nowy kod komunikacyjny, który wtedy się sprawdził, więc teraz chyba też.
A zatem jakich instrumentów jesteśmy w stanie posłuchać przez te kilka dni i jakich warsztatów ruchowych doświadczyć, takich niespotykanych współcześnie już?
Tak, przede wszystkim trzy pasma mamy. Pasmo taneczne, pasmo instrumentalne i śpiewacze. Mamy trzy regiony, które chcemy tutaj pokazać, dlatego że łączy je wspólny mianownik. I to jest Warta, Prosna i Radomka. Trzy rzeki. Yy, trzy rzeki i trzy pasma warsztatowe. Na warsztatach tańca nauczymy się poruszać w sposób yy, wirowy, niemęczący, yy, płynny. Poznamy swoje ciało i nauczymy się z nim rozmawiać, a także w tańcu rozmawiać z drugim ciałem, czyli z partnerką. I to jest niesamowite, to są po prostu oberki. Wiejskie, niestylizowane, proste oberki, bez podskoków, takie, że szklanka na głowie może stać w trakcie wirowania. Drugie pasmo, i to są oczywiście z tych trzech regionów oberki i polki. Drugie pasmo to są instrumenty. Tu mamy harmonię, mamy baraban. Właśnie teraz się odbywa spotkanie z najstarszym w Polsce barabanistą i z młodym mistrzem, który przekłada z tego wiejskiego języka na nasz zrozumiały. To są warsztaty rytmu, ale to już są instrumentalne warsztaty. Mamy, instru- mamy warsztaty skrzypcowe. Mamy warsztaty gry na organce, czyli na małej harmonijce ustnej, która zawsze u chłopa była w kieszeni i można było na niej zagrać w każdej sytuacji. Na polu, na łące, przy piwie, pod sklepem, wszędzie. Ona była bardzo ważna.
I trzecie pasmo śpiewacze. I tak naprawdę to jest najważniejsze pasmo, ponieważ warsztaty śpiewu, w ogóle od śpiewu powstała muzyka, od śpiewu grali skrzypkowie. Wszystko się zaczęło od śpiewu, zanim jeszcze bęben był w użyciu. Także mamy tutaj też śpiewy z Nadprosny, śpiewy z Nadwarty i śpiewy z Nadradomki. Przyśpiewki, krótkie formy komunikacyjne, czasami nacechowane bardzo silnym ładunkiem emocjonalnym, mówią, że takie polskie haiku, dwuwersowe, ale bardzo mocno skumulowane w treści śpiewy. I to wszystko to jest spuścizna, to jest nasza, nasza wartość kulturowa.
A zatem nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć, jak życzyć najpełniejszego korzystania z tej niezwykłej spuścizny, z którą teraz właśnie możemy się spotkać. A z domu tramwajarza, z festiwalu Zanim Opadną Liście przenosimy się do Centrum Kultury Zamek, gdzie przybliżymy i opowiemy trochę Państwu o kolejnej jubileuszowej czterdziestej edycji kultowego festiwalu Ale Kino. Spotykamy się w związku z rozpoczynającą się już wkrótce jubileuszową edycją czterdziestą festiwalu Ale Kino. Co w tym roku, czego możemy się spodziewać?
Oj, możemy się spodziewać bardzo wiele, bo rzeczywiście mamy czterdziestą edycję i bardzo się z tego cieszymy, że udało nam się też po trzech latach wrócić do kin. To jest chyba najważniejsza rzecz i z tego to będziemy najbardziej świętować. Od pierwszego do siódmego października spotkamy się w trzech lokalizacjach w Poznaniu. Będzie to Multikino pięćdziesiąt jeden, Kino Pałacowe i Centrum Kultury Zamek, przed którym właśnie stoimy, oraz Scena Wspólna przy Cytadeli. I pokażemy ponad sto filmów. Wpłynęło do nas trzy tysiące, więc to jest naprawdę wyselekcjonowane, wyselekcjonowana pula tych obrazów dla, zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży i dorosłych, bo warto wspomnieć, że festiwal filmów młodego widza, ale oprócz tego, że pokazujemy filmy dla dzieciaczków, dla dzieci w szkole, w szkołach i przedszkolach, to też pokazujemy filmy, które są już od trzynaście plus, szesnaście plus, a czasami nawet osiemnaście plus. I to są filmy, które każdy z nas może obejrzeć, więc naprawdę warto się wybrać, bo są to filmy z całego świata. E, mamy i produkcje z Japonii, i, z, i ze Stanów Zjednoczonych, i z Europy, i, i z innych krajów azjatyckich, więc naprawdę jest to przekrój tego, co się akurat teraz dzieje w kinie młodzieżowym i w kinie dziecięcym.
E, Festiwal zainaugurujemy przepiękną animacją Przytul mnie, e, studia Animoon, to jest polska produkcja. E, I to też będzie wyjątkowa okazja, ponieważ tego dnia wręczymy studiu Animoon nagrodę Platynowe Koziołki. To jest taka nasza nagroda, którą corocznie przyznajemy osobom czy firmom, które w jakiś szczególny sposób zasłużyły się dla kina dzieci. I Animoon jest jednym z takich naszych producentów polskich, który, który tworzy niesamowite animacje dla dzieciaczków. I tutaj zapraszamy o godzinie dwunastej do Kina Pałacowego. Animacja jest dla dzieci od pięć plus, więc można przyjść już z takimi młodszymi e, maluchami. Mamy też pokazy dla naj, najmłodszych dzieci, czyli dla zupełnych maluszków, które się odbywają w scenie wspólnej. Mamy też bardzo dużo zestawów filmów krótkometrażowych i na nie szczególnie zapraszamy, bo to jest tak, że na jednym seansie możemy zobaczyć kilka filmów bardzo różnych, o różnej tematyce, ale też zrealizowanych w różnych technikach i z różnych stron świata. My je pogrupowaliśmy w takie tematy, na przykład jeden będzie dotyczył jedzenia i <laughs> będzie tam świetna animacja ser <laughs> i bardzo wiele innych fajnych filmów, które gdzieś o tych smakołykach nam mówią. Ale mamy też inne tematy, jak na przykład dotyczące relacji z ojcem, pomiędzy synami i ojcami. A oprócz tego oczywiście zapraszamy na filmy dla młodzieży, które się odbywają w pasmach popołudniowych codziennie od soboty do przyszłego piątku. I tutaj też podzieliliśmy je na kilka takich ścieżek tematycznych. Jedna to jest ścieżka, która pokazuje bardzo mocne i takie silne postacie kobiece. Nazwaliśmy ją Girl Power. I tutaj pokażemy dużo filmów, gdzie, gdzie dziewczyny rzeczywiście rządzą. <laughs> Pokażemy między innymi Summering, piękny film, który taki utrzymany w styli, w, w klimacie letnim, który zdobył serca publiczności w Sundance. A z kolei dla młodszych dzieci polecamy szczególnie Smoczą Księżniczkę, bo to jest przepiękny film o tym, jak dwie dziewczynki ratują świat przed królem, który jest bardzo chciwy i, i niedobry dla świata. Natomiast dziewczynki ratują nas od zguby. Ale mamy też takie filmy, które pokazują z kolei, jak chłopcy mogą się odnaleźć w nowej rzeczywistości i trochę mówią o takiej nowej męskości i o takiej wrażliwości, w której, której też brakuje często. I bardzo się cieszymy, że te filmy też się pojawiają, bo przez dłuższy czas było tak, że rzeczywiście dziewczynki zaczęły rządzić w kinie, a chłopcy gdzieś odeszli na drugi plan. I tutaj szczególnie polecam film Za duży na bajki, to jest polska produkcja, ale też Blisko, to jest przepiękny film o przyjaźni dwóch chłopców, który jest belgijskim kandydatem do Oscara i rzeczywiście teraz zdobywa nagrody na wszystkich festiwalach i my też go pokażemy, więc bardzo się cieszymy, bo będzie to premiera.
E, No, ale będziemy mieli też właśnie bardzo wiele premier i polskich, i światowych. I tutaj szczególnie zapraszamy w niedzielę o godzinie szesnastej do Multikina e, na premierę filmu estońskiego. I to będzie światowa premiera, więc jako pierwsi widzowie na całym świecie zobaczymy film Eryk Kamienne Serce. Przyjedzie do nas reżyser i przyje-, przyjadą aktorzy tego filmu, więc będzie niesamowita okazja, żeby wziąć też autograf i też porozmawiać o tym, w jaki sposób ten film był kręcony. E, A film e, jest też twórcy bardzo znanego estońskiego, który też był nominowany do Oscara za swoje poprzednie, e, po-, poprzednie obrazy, więc też warto na pewno się wybrać.
Festiwal jak zwykle jest jurorowany. Czy wszystkie filmy biorą udział w tym konkursie?
Nie wszystkie. Są filmy, które są rzeczywiście konkursowe, ale też staramy się zawsze pokazać filmy też w sekcji Panorama Młodych i Panorama Dzieci, czyli pokazujemy to, co w konkursie się nie znalazło, ale co jest na tyle ciekawe, że chcemy, żeby, żeby nasi widzowie się z tym zapoznali. Jeśli chodzi o krótkomet-, krótkie metraże, to rzeczywiście wszystkie biorą w konkursie, więc zobaczymy, kto wygra. Mamy bardzo dużo składów jurorskich, w tym bardzo się cieszymy, że mamy też składy jurorskie złożone z dzieci i młodzieży. Mm, Mieliśmy specjalny nabór i aż dziewiętnaścioro dzieci będzie oceniać, e, zarówno filmy krótkometrażowe dla dzieci, jak i filmy pełnometrażowe. A kto wygra? Dowiemy się w piątek, siódmego października.
Za wszystkich oczywiście trzymamy kciuki. Festiwal Ale Kino to jest taki absolutnie kultowy festiwal. Ja sama pamiętam, że jako dziewczynka przychodziłam z klasą i to było święto kina po prostu. Czy nadal tak jest i czy nadal, czy w ogóle jeszcze potrzeba zachęcać ludzi do udziału w tym festiwalu?
Oj, <laughs> dziękujemy bardzo za miłe słowa. Rzeczywiście jest tak, że to jest festiwal, e, z którym wielu poznaniaków i poznanianek wyrosło i jest często tak, że przychodzą do nas teraz rodzice ze swoimi dziećmi, a rodzice brali udział jako właśnie małe dzieci w festiwalu. No mamy czterdziestą edycję, więc już trochę tych pokoleń wychowaliśmy. E, rzeczywiście z jednej strony nie ma, nie trzeba przedstawiać Ale Kino, ale z drugiej strony wracamy po trzech latach do kin i tutaj wiemy, że są nowe pokolenia dzieci, są nowi nauczyciele i nauczycielki i nowi rodzice, których szczególnie zapraszamy do tego, żeby zaczęli z nami tą przygodę z Ale Kinem i zostali z nami na kolejne lata.
Zachęcamy do tego bardzo serdecznie, bo festiwal Ale Kino to jest naprawdę unikatowe wydarzenie. Można zobaczyć filmy, które, których nie można by zobaczyć nigdzie indziej. Przypomnijmy, pierwszy do siódmego października w różnych lokalizacjach w Poznaniu. Zapraszamy na stronę festiwalu i do uczestnictwa w nim. Ale Lifestyle Poznań to nie tylko relacje z wydarzeń, ale także zaproszenia i zapowiedzi tego, co przed nami. Już w piątek siódmego października zapraszamy na wernisaż w Galerii Arsenał. Happy Family, poradnia domowa to analiza rodzinnych problemów zamiatanych pod dywan. Wystawa Karoliny Balcer dotyka problemów chorób psychicznych, współuzależnienia czy bezdomności. W Galerii Arsenał wystawiana będzie do ósmego stycznia.
W sobotę ósmego października odbywać się będzie wydarzenie Tysiące książek za piątaka. Dom Wydawniczy Rebis, serwis Lubimy Czytać kropka p l i Fundacja Schronisko dla Zwierząt w Gaju zapraszają czytelniczki i czytelników do wspólnego pomagania zwierzakom. Dom Wydawniczy Rebis otworzy swój magazyn, a wszyscy chętni będą mogli kupić znane i lubiane tytuły za symbolicznego piątaka. Wydarzenie odbędzie się w sobotę ósmego października pomiędzy dziesiątą a szesnastą przy ulicy Żmigrodzkiej czterdzieści jeden przez czterdzieści dziewięć. Przypominamy również, że już siódmego października rozpoczyna się odbywający się co pięć lat Międzynarodowy Konkurs Skrzypcowy imienia Henryka Wieniawskiego. Koncertowe rywalizacje potrwają do dwudziestego pierwszego października. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Po więcej relacji i wydarzeń zapraszamy do kolejnego odcinka Lifestyle Poznań. Do zobaczenia! Hej!